Dzień dobry, witamy dzisiaj w studiu Juliana Jelińskiego i dzisiaj porozmawiamy na ciekawy temat, jak obserwowanie natury prowadzi do racjonalizmu. Powiedz, co o tym sądzisz?
Znaczy, to jest niesamowicie ciekawy temat, który można bardzo łatwo przedstawić, jak nasz kontakt z naturą, nasz kontakt ze zwierzakami, roślinami, z całym światem otaczającym nas, a może nawet od najmłodszego wieku skłonić nas do przemyśleń racjonalistycznych, właściwie w cudzysłowie racjonalistycznych, bo tak naprawdę do naturalnego pojmowania rzeczywistości. I to jest perspektywa, która nie jest czymś nowym, nowatorskim pomysłem, który nas dopiero teraz nawiedził, tylko można powiedzieć wręcz filozoficznie towarzyszy nam 2,5 tysiąca lat, a najlepiej to opisywał właściwie Karol Darwin, który wyruszając w podróż swoim, nie swoim statkiem Beagle, wyruszał jako kreacjonista wierzący, że wszystko powstało z kreacji Boga kilkanaście czy tam jakiś czas temu, a dzięki nieustannym interakcjom, poznawaniu i umiejętności dziwienia się zmienił diametralnie swoje postrzeganie rzeczywistości. Moim zdaniem to może dotyczyć nas od najmłodszego wieku. Już tutaj nie trzeba wyruszać, zwiedzać cały świat, by móc w ten sam sposób postrzegać naturę i te podobne pytania zadawać.
Czekaj, bo widzisz, z tego co mówisz wynika, że natura uczy nas w jakimś sensie również milczenia. Zaraz ci powiem, o co mi chodzi. Bo wspomniałeś Darwina, który wyruszył w tą wielką podróż dookoła świata, gdzie z osoby wierzącej w teizm i wierzącej w kreacjonizm, jak większość ludzi, jak wszyscy praktycznie ludzie w jego czasach, stał się nagle racjonalistą, który zakwestionował to, co sądzili ludzie i nauczył się czegoś nowego.
Tak. Mhm.
Powiedział coś nowego. I to, co go nauczyło, w jakimś sensie było milczeniem, bo on wypływał, mając w sobie głowę pełną narracji, pełną de facto mitów, mitów religijnych, które mówiły, jaki jest świat i których nikt albo prawie nikt nie kwestionował.
Mhm.
Prawie nikt, już bez przesady.
Mhm.
I w pewnym momencie podczas swojej podróży, zamiast słuchać różnych narracji, zamiast czytać kolejne książki, nie wiem, uczyć się z kolei religii, nie wiem, Majów czy Azteków, jakby coś tam znalazł, <laughs> zgubionego przed zniszczeniem, No, patrzył na żółwie, patrzył na inne formy roślinne, formy zwierzęce i sam po prostu czytał z tej księgi natury, no, która już jakby była poza narracją człowieka.
Mhm. Jeżeli mogę się nie zgodzić, to powiedziałbym nawet, że samo milczenie to za mało. Że to, co moim zdaniem natura potrafi nas nauczyć, jeżeli podejdziemy do niej otwarcie, to jest nie cisza, nie milczenie, obserwowanie, tylko zadawanie coraz większej ilości pytań. Dlaczego ten żółw tak powoli idzie? Dlaczego te dwa żółwie na dwóch różnych wyspach Galapagos, jeden ma skorupę, która się kończy tak nisko dosyć przy ziemi, a drugi ma taką bardzo wysoką, zakończoną skorupę i on sięga nią wysoko i ta szyja taka długa jest. O to chodzi, że kiedy obserwujemy przyrodę, nawet tą, która jest najbliżej nas, nawet niekoniecznie musimy wyruszyć na ulicę, możemy wybrać się do ogrodu zoologicznego, pięknego we Wrocławiu swoją drogą, to zauważamy tyle drobnych rzeczy, które powinny nas zaciekawić, które powinny zapytać, ale dlaczego ma takie upierzenie, a dlaczego ten tygrys jest taki pasiasty, a dlaczego ta antylopa ma taką wysoką szyję, ma taką szyję zbudowaną, ma takie mocne, mocne, mocne nogi na przykład i tak dalej, i tak dalej. Im więcej pytań zadajemy, tym więcej znajdujemy niesamowitych odpowiedzi, które zaskakują nas tak naprawdę na każdym kroku. I tutaj to jest to, co jest cudowne w cudzysłowie, tę magię, którą odnajdujemy w najprostszych mogłoby się wydawać sytuacjach, kiedy obserwujemy umaszczenie dzików w lesie naszym tutaj podwrocławskim chociażby, które jest przystosowawcze. Kiedy zauważymy, że ryjek, pyszczek dzika jest idealnie przystosowany do tego kopania, wyszukiwania żołędzi chociażby. To tego typu pytania, dlaczego ten ryjek taki? Dlaczego tutaj mamy, dlaczego się tak różnią jedno od drugich? Pytań, które natura nam może pokazać, zadaj to pytanie, jest milion, są miliardy i one czekają tylko na to, żeby osoba usłyszała, przeczytała to pytanie na skorupie żółwia. Dlaczego mam taką skorupę? To jest właśnie to, o co mi chodzi.
Wiesz, ja o tym milczeniu powiedziałem tylko tak raczej, żeby ożywić dyskusję, a nie żebym w to wierzył, bo mi się wydaje, że na to można spojrzeć z zupełnie innej strony, że nasz język jest bardzo młody i szybko się zmienia. Jesteśmy z tym językiem strasznie naiwni. Bardzo wierzymy na słowo różnym naszym guru, mędrcom, księdzom, papieżom, nie wiem, imamom, ajatollahom. Znaczy nie wszyscy, ale wielu ludzi. Natomiast natura to tak naprawdę jest język, tudzież księga, dużo starsza niż ludzkość. Księga, która się rozwijała od miliardów lat, która jest bardzo trudna do tłumaczenia, bo nie człowiek ją wymyślił, nikt jej nie wymyślił.
No tak.
Ona po prostu ewoluowała. Nawet genetyka w tym ujęciu, w jakimś sensie, geny, to też jest jakby język. Język, z którego wyrastamy.
No tak.
<laughs> Można by powiedzieć, że słowo stało się ciałem, w jakimś sensie ma tu sens jako metafora, prawda? Bo rzeczywiście no, istniejemy początkowo tylko i wyłącznie jako informacja genetyczna, która w obrębie jakby dostosowanego do tej informacji środowiska staje się rzeczywiście osobnikiem, czy to człowiekiem, czy to małpką, czy to mrówką.
Mhm. Tak.
Co ciekawe, o czym pisał pięknie Dawkins, Geny przenoszą nie tylko informacje o tym, jak mają się rozwinąć nasze ciała, tudzież cechy charakteru niektóre i różne inne bardziej złożone zachowania, ale geny, nawet te takie uśpione, już zniszczone po części, niedziałające, bo one się same tak nie czyszczą, jakby to było świadome działanie, no to one zostawiają też informacje na temat dawniejszego klimatu, prawda?
Mhm. Oczywiście.
Niesiemy w sobie geny dotyczące tego, jacy byliśmy na przykład 20 milionów lat temu, czy 200 milionów lat temu i jaki wtedy był klimat.
Jacy byliśmy. Mhm. O tak, tak, tak.
Czasem te geny już w ogóle nie działają, prawda? Ale jakieś ich resztki tych dawnych notatek natury, notatek oczywiście w cudzysłowiu, istnieją nadal.
Mhm. No tak, no gdyby tutaj użyć porównania z pismem, no to nasz genom jest troszeczkę jak księga, która jest zapisywana na jednej kartce. W sensie na tej samej kartce mamy co chwilę zapisywane, nie mamy nowej kartki, nie czyścimy, nie mamy tabula rasa, tylko wszystko jest ciągle na tej samej kartce, więc to, co jest tam już nabazgrolone, tysiąckrotnie przepisane jeszcze raz, niektóre literki są po prostu tak samo napisane, ale inne dziesięciokrotnie przekreślone. Na miejscu jednej jest 13 innych i to tak, to jest, gdyby pokazać, to by ta księga rosła do kosmosu, do księżyca i jeszcze dalej. Ale to jest też takie, to jest to, co pokazuje niejako, jak dziwi nas natura, kiedy już jesteśmy zaznajomieni z nią, kiedy znamy troszeczkę ten język, jaki ją czytać. A mi się wydaje, że dziesięciolatek może te same pytania zadawać, kompletnie nie znając, kompletnie nie wiedząc o genach, kompletnie nie wiedząc o tym języku, o historii tych 13,8 miliarda lat, o historii wszechświata, że on do tego dojdzie, po prostu zadając odpowiednie pytania, po prostu wybierając i zauważając żabki, że mają różne formy, że, prawda, że mamy najpierw kijankę, potem żabkę. Zaczynamy się zastanawiać, dlaczego na przykład jaja żabki zawsze są gdzieś, gdzie jest wilgotno, prawda, gdzie musi być woda.
Dlaczego kijanki wyglądają jak małe rybki, prawda?
Skąd to podobieństwo? I tutaj sama zdolność obserwacji na takim malutkim, malutkim, malutkim wycinku rzeczywistości, czy też ekosystemu, pozwala nas potem skierować właśnie do tych większych pytań, do tej kartki, na której mamy genom z naszej całej historii biologicznej, gdzie możemy zobaczyć, można powiedzieć w odbiciu, no jeszcze nie możemy, ale będziemy mogli zobaczyć odbicie siebie sprzed 7 milionów lat przykładowo i zobaczyć, w jakim świecie żyliśmy.
To jest rzeczywiście niesamowite. W pewnym momencie dałeś w cudzysłowie słowo cudowne. Moim zdaniem właśnie nie, właśnie to jest cudowne bez cudzysłowiu. Te wszystkie cuda, te literackie cuda są cudowne w cudzysłowiu. No ja tutaj wspomnę na marginesie, że niesamowite jest to, że człowiek, chociaż jest w jakimś sensie najbardziej złożoną formą, przynajmniej jeśli chodzi o mózg, wcale nie ma najdłuższego genomu, że tym też rządzi przypadek, że chyba salamandra ma dużo więcej tych ilości kartek w swojej księdze.
Tak. Długość nie znaczy, że jesteśmy lepsi, prawda? Mhm.
My mamy stosunkowo mało, raczej mieścimy się w średniej. Jest dużo zwierząt, które mają dużo dłuższe genomy, chociaż bywają dużo prostsze, przynajmniej z zewnątrz, z pozornego wyglądu. Natomiast wiesz, teraz chciałbym przejść jakby tak bardziej na stronę osobistą naszych doznań.
Mhm.
Na przykład ja pamiętam Jak tutaj swego czasu w tym studiu mówiłem o tym, jak stałem się ateistą w programie Zwyczajnie Ateiści, który prowadzi Grzegorz Roman.
Świetny prowadzący.
Tak, świetny program, bardzo ciekawy. I chodzi po prostu o to, że no mówiłem, że też kiedyś mnie ciągano do kościoła, ten sceptycyzm rósł i rósł, tak?
Mhm.
Nigdy nie czułem się jakimś fundamentalistą religijnym, chyba nawet na to byłem za młody. Ale oczywiście ten proces odrzucania tych mitów, do których skłaniało mnie całe otoczenie, czy też duża część otoczenia, no był trudny, tak? To nie było takie oczywiste, że stryknęło się w palce i to mijało.
Tak, tak.
I tutaj też ten kontakt z naturą, takie moje samotne już wtedy przechadzki po lesie, po parku, w nocy czasem, jakby wyzwalały mnie od tego, od tej narracji właśnie mitycznej, w którą należy wierzyć, która każe w siebie wierzyć.
Mhm. Mhm.
I ogólnie było to doznanie nie tylko naukowe, ale w jakimś sensie artystyczne. Doznanie takiej pewnego rodzaju harmonii z naturą, nie?
Mhm.
Że to jest moja rzeczywistość, że to nie jest żadna taka kartka, takie tło, jak uczą ludzi święte księgi, tak? Że później to tło przeminie, a wy wylądujecie w raju, będziecie wieczni tam śpiewać po prawej stronie Boga, czy coś takiego.
Tak.